You really believe the rebels are collaborating with the Hive?
The Order 1886, bardzo mocno promowany przez PlayStation tytuł od studia Ready at Dawn, zebrał naprawdę potężne cięgi w sieci jeszcze przed premierą. Gracze krytykowali ponoć krótki czas trwania gry, rzekome obniżenie jakości grafiki i tak dalej. I może jestem odrobinę staroświecki, ale stwierdziłem, że mimo wszystko najpierw wolę w grę zagrać, potem będę się na jej temat wypowiadał, a z tego co widzę, to pół internetu zdążyło już wydać wyrok, zanim gra pojawiła się w sprzedaży. No ale wiecie jak to jest, zawsze najgłośniejsi są ci, co grę widzieli najwyżej na obrazku. Albo u Let's Playera, bo teraz chyba w ten sposób się to robi. I w sumie cieszę się, że nie dałem się ponieść tej ogólnosieciowej histerii, bo czekałem na The Order od pierwszych zapowiedzi i okazało się, że gra była tego warta. Naturalnie ma ona przy tym masę mniejszych lub większych problemów, więc mam trochę mieszane uczucia, ale na pewno warto było w ten tytuł zagrać. Jeśli zatem odpowiada wam takie spojrzenie na The Order 1886, które nie zakłada skreślenia tego tytułu za jego czas trwania albo cenę, o których powiem osobno, to zapraszam.
Sir Galahad, this matter is not yet over. Of that you can be sure.
Okej, więc dlaczego uważam, że tytuł mnie nie zawiódł? Widzicie, od początku zakładałem, że wiem, na co się piszę. The Order było zapowiadane jako bardzo filmowa gra, oparta na wykreowanym świecie, atmosferze, fabule, a nie do końca na gameplayu. Pierwsze opinie dziennikarzy czy spotkanie z szefem studia odpowiedzialnego za grę tylko utwierdziły mnie w przekonaniu, że to będzie liniowa, krótka gra polegająca na cutscenkach, quick time events i okazjonalnych sekwencjach, gdzie jest jakaś minimalna chociaż swoboda. Dlatego też ważne w kontekście oceny tej gry jest to, byście odpowiedzieli sobie na pytanie, czy taka forma gry w ogóle was interesuje. Mnie tak, bo z racji tego, że ostatnio gram w same sandboxy, nastawiłem się tym razem na całkiem inne doświadczenie. Liniowe, filmowe, ale dzięki temu intensywne i spójne. No i to się zasadniczo autorom udało, czasami lepiej, czasami gorzej. Zupełnie natomiast nie nastawiałem się na jakiś gameplayowy wypas. I dobrze, bo gra pod tym względem jest okej. Nie jest jakaś fatalna, ale też nie zachwyca. Ot nic, co by was zaskoczyło po graniu Gears of War, Mass Effecta, Uncharted i szeregu innych gier, gdzie jest trochę biegania, trochę strzelania zza osłon, trochę quick time events i sporo filmików pomiędzy, by to wszystko ze sobą powiązać. Dlatego też tę część pominę, a skupię się na tym, co jest tym głównym selling pointem gry, czyli tym niemal filmowym doświadczeniu budowanym przez te wszystkie elementy, na które autorzy położyli największy nacisk. I to zdecydowanie wyszło, aczkolwiek no nie bez zgrzytów. Pierwsze etapy gry to cóż, Nuda. Wszelkie te zapowiedzi o płynnej narracji i wciągającej fabule wydały się mi tylko pustymi sloganami, bo gra na samym początku to po prostu symulator chodzenia po ulicy w wiktoriańskim steampunkowym Londynie, nakazujący co jakiś czas wcisnąć jakiś klawisz, by sięgnąć po jakiś przedmiot albo otworzyć drzwi czy coś. Średnio wychodzi też przedstawienie nam ważnych elementów tego świata. Nasze pierwsze spotkanie z lykanami, czyli takimi wilkołakami, które prowadzą długoletnią wojnę z ludzkością, jest wręcz kuriozalne, gdy pojawiają się zupełnie znikąd, a potem odstrzeliwujemy im pyski w kilkadziesiąt sekund. Potem jednak dochodzimy do momentu, kiedy trzeba odwiedzić opuszczony szpital, gdzie nagle klimat robi się naprawdę gęsty, a gdy akcja rusza, to gra już w zasadzie nie traci tempa aż do końca. Od tej pory narracja płynie bezbłędnie, zwalnia kiedy trzeba, a jak przyspiesza, to czapki z głów. Po ogromnym rozczarowaniu pierwszymi 2 czy 3 godzinami, dalsza część gry to naprawdę unikatowe doświadczenie. Bardzo intensywna i świetnie wyreżyserowana akcja, prowadząca co prawda gracza za rękę, ale robiąca to z wyczuciem, nie pozwalając na nudę. Wówczas naprawdę dobrze udało się autorom zaaranżować płynne przejścia między rozmaitymi stylami rozgrywki. Ciężko to opisać słowami, po prostu nie wygląda to, jakby gra podrzucała nam co chwilę coś innego do roboty, a raczej sprawia to wrażenie, jakby skradanie się, wciskanie klawiszy w Quick Time Events, strzelaniny i tak dalej pojawiały się naturalnie, wynikając niejako z fabuły. Oczywiście technicznie to dalej jest ta sama konstrukcja co w podobnych tytułach, ale tutaj po prostu to naprawdę przypomina spójną całość. Trochę szkoda, że mimo wszystko nie zdecydowano się oddać graczowi jednak paru różnych dróg do wyboru, trochę więcej możliwości i swobody, bo niekiedy ta liniowość potrafi niestety ową iluzję popsuć. Na przykład w segmentach skradankowych. Jeśli zrobisz coś źle, natychmiast giniesz, nie masz szans naprawić błędu albo na przykład przejść tego fragmentu plując ołowiem, jeśli tak wolisz. Poza tym momentami jednak byłem naprawdę zadowolony z tego, jak dobrze udało się zatrzeć granicę tego, gdzie kończy się oglądanie cutscenki, a gdzie zaczyna się gra. Tak więc od rozczarowania mój nastrój skoczył w rejony autentycznego uznania, aż w końcu przyszło zakończenie. I oczywiście nie chcę wam tutaj rzucać spoilerami, więc powiem tak. Zakończenie jest urwane i wygląda zupełnie, jakby gra była niedokończona. Gdy oczekujesz dalszego ciągu, bo przecież została masa otwartych wątków i zwyczajnie wiesz już sam, co bohater powinien zrobić dalej, The Order po prostu się kończy, fundując jeszcze na prędce sklecony epilog. I to było niestety jak cios czymś ciężkim po głowie, choć z drugiej strony końcówka gry ma też problemy z uwagi na fabułę. Otóż fabuła w The Order jest słaba, no niestety.
To znaczy w połączeniu z całą formą tej gry i tym, w jaki sposób prowadzona jest narracja, zdaje to egzamin, daje pretekst do tego, by odwiedzać kolejne lokacje i tak dalej, ale oceniana sama w sobie, w oderwaniu od reszty wypada fatalnie. Przede wszystkim nie zagrali bohaterowie, nie dowiadujemy się o naszych towarzyszach zbyt wiele, a zwroty akcji nie robią tutaj żadnego wrażenia, bo dotyczą postaci, które raczej są nam obojętne. Nawet sam Schwarz charakter nie wywołał we mnie żadnych emocji, bo jego ujawnienie się nie ma żadnej porządnej podbudowy. Dlatego końcówka gry raczej rozczarowuje, bo raz, że nie czujemy tego całego napięcia, a dwa, że ostatni pojedynek jest powtórką z rozrywki z innego segmentu gry. Poza tym cała historia jest niestety bardzo przewidywalna i oparta na kliszach, także nie spodziewajcie się nic odkrywczego w tej materii. Co nie oznacza oczywiście, że sztampowość jest problemem sama w sobie, bo ja The Order widzę jak taką hollywoodzką filmową superprodukcję, którą oglądasz i wiesz, że jest przewidywalna, wiesz, że ma masę innych problemów, ale generalnie zapewnia ci całkiem godziwą rozrywkę. No bo tam, gdzie nie domaga fabuła, czy cokolwiek innego, tam górę biorą inne elementy. Na przykład stworzony świat czy jego klimat. Ten steampunkowy, alternatywny Londyn jest cudowny. Nakreślona historia tego świata nie jest może tutaj zbyt mocno rozwinięta, ale tym bardziej chciałbym poznać realia jeszcze lepiej. Historia o zakonie walczącym od wieku z mieszańcami, z wielką kompanią wschodnioindyjską pociągającą za sznurki w tle, to świetny materiał nie tylko na jedną grę, ale na całe uniwersum. Ta marka zdecydowanie ma potencjał, by się rozrosnąć w coś większego. Z racji tego, że gra jest bardzo liniowa, autorzy pokazują nam dokładnie to, co chcą nam pokazać, resztę pozostawiając naszej wyobraźni, co w sumie tylko pomaga w budowaniu iluzji dużego, ciekawego świata z własną historią. Swoje robi też niesamowita atmosfera gry, bo czego by nie mówić o fabule, gameplayu czy czymkolwiek, co trochę zgrzyta podczas grania, tak klimat wynagradza wszystko. Przechadzanie się ciasnymi uliczkami tego Londynu, infiltracja wielkiego sterowca czy wizyta w opuszczonym szpitalu robią ogromne wrażenie. Wszystko jest tutaj dopracowane w najdrobniejszym szczególe i choć czasem oczywiście, jak to z grami bywa, coś się popsuje i zostaniemy lekko wybici z rytmu, to przez większą część czasu, jaki poświęciłem grze, jarałem się strasznie samą obecnością w świecie gry. I tutaj oczywiście trzeba wspomnieć o grafice. The Order 1886 wygląda po prostu obłędnie. Naprawdę nie da rady odróżnić gameplayu od cutscenek, dzięki czemu ogromnie zyskuje na tym wspomniana wcześniej płynność narracji. Londyn wygląda po prostu zachwycająco, nawet tak teoretycznie nudne lokacje jak jakiś opuszczony magazyn czy metro prezentują się prześlicznie. Domyślam się, że dużo daje mocne ziarno, bardzo fajnie wyglądające rozmycie dalszego planu, użycie motion blur czy ten śmieszny letterbox, ale z perspektywy gracza i tak robi to gigantyczne wrażenie.
Zresztą już nawet nie o jakość grafiki w technicznym tego rozumieniu chodzi. Same projekty broni, strojów, pomieszczeń itd. Wywołują opad szczęki. Całkiem szczerze i bezwstydnie zapewniam, że dla samej oprawy warto ten tytuł sprawdzić. Sam jak głupi spędzałem kupę czasu, obserwując kartki papieru czy przedmioty, bo tak fajnie to wyglądało. Albo jak jakiś psychopata gapiłem się, jakie obrażenia pozostawiają u ofiar różne rodzaje broni. No dobra, ale prawda jest też taka, że The Order to taka gra, której trzeba jednak trochę w kreowaniu tej filmowej iluzji pomóc. Jeśli będziecie się zachowywać jak typowy gracz i próbowali sprawdzać każdy kąt, testowali sztuczną inteligencję przeciwników, sprawdzali na przykład, które elementy wyposażenia pomieszczeń da się zniszczyć, i spoiler, niemal wszystko jest kuloodporne, i tak dalej, to szybko czar pryśnie i będziecie mieli przed sobą tylko jakieś popłuczyny po podobnych tytułach, na dodatek krótkie, gdzie więcej się patrzy biernie w ekran niż cokolwiek robi. Jeśli jednak będziecie tak, jakbyście oglądali film, po prostu szli przed siebie, pozwalając się grze prowadzić, będziecie robić, co każe, i nie kombinować, to gwarantuję, że po jakimś czasie złapiecie rytm i dacie się ponieść. I wówczas jest duża szansa, że docenicie to, że The Order po prostu robi coś innego niż większość gier. I robi to w całkiem zadowalający sposób. To nie jest bynajmniej moja próba obrony tego tytułu. Jeśli dla was jest to zaprzeczenie tego, czym gry powinny być, to droga wolna, powinniście mimo wszystko sięgnąć po inny tytuł. Ja jednak jestem za różnorodnością, choć The Order ma wiele niedociągnięć, to doceniam kierunek, który obrali autorzy. Mówiąc prosto, no były momenty. Jestem też gotów przymknąć oko na rozmaite ubytki, licząc na to, że w ewentualnym sequelu zostaną naprawione. Wówczas będę już bardziej surowy w ocenie. Czy jednak te momenty są warte zakupu? Na to pytanie każdy powinien odpowiedzieć sobie mimo wszystko sam, patrząc do własnego portfela. Według mnie tak, ale zawsze uważałem, że to jest mocno indywidualna kwestia. No właśnie, wróćmy na sam koniec do tematu ceny i czasu rozgrywki. Dla mnie to nie są wady lub zalety gry, to są jej cechy dość neutralne i o czasie gry powinienem was poinformować, ale to nie powinno, i mam na myśli zarówno czas, jak i cenę, wpływać na ocenę. Bo po pierwsze, cena nigdy nie stoi w miejscu, plus każdy ma inne możliwości finansowe, więc tak jakby też zupełnie inną perspektywę. Po drugie, długość gry to też nie jest żaden wyznacznik. To nie jest tak, że długie gry są automatycznie dobre, a krótkie złe. Dla mnie liczy się mimo wszystko jakość i po prostu bez zastanowienia wybiorę jedną godzinę dobrej rozgrywki ponad 10 godzin przeciętnej. Grę ukończyłem w 2 dni, czyli około 7 godzin na średnim poziomie trudności. I szczerze mówiąc, dla pracującego człowieka, który ma czas na granie głównie w weekendy, to sensowna ilość grania, tym bardziej, że The Order poza nudnawym początkiem po prostu nie ma dłużyzn, żadnego sztucznego wydłużania gry sidequestami, zbędnego trybu multiplayer, żadnych opcji społecznościowych, których nawtykano ostatnio do Assassin's Creed choćby i tak dalej. Uwiera mnie tylko to urwane zakończenie, po nim powinniśmy mieć jeszcze z pół godziny grania przynajmniej. No ale to już raczej wada scenariusza.
Nie przypadło mi też do gustu polskie tłumaczenie. Gra jest w polskiej wersji, w menu nie ma opcji zmiany głosów na oryginalne, więc chcąc recenzować grę w takiej formie, w jakiej jest w sklepach, postanowiłem przecierpieć.
Galahadzie, napotkaliśmy bardzo silny opór.
Ilu ich tu jest, do cholery?
Polskie głosy nie są jakieś fatalne, aktorzy się naprawdę starają. Miło też usłyszeć swojską kurwę tu i tam, bo bohaterowie nie przebierają w słowach, ale trochę to wszystko jednak psuło ten brytyjski wiktoriański klimat. No dobra, podsumowując, The Order 1886 to dobra gra. To ciekawa gra, która potrafiła mnie wciągnąć mimo mojej ogólnej niechęci do Quick Time Events i takiego filmowego podejścia do gier, bowiem w to miejsce zaoferowała po prostu skompresowaną dawkę dobrej akcji, umiejętnie zwalnianej i przyspieszanej kiedy trzeba. Niestety ma swoje wady, które czasami przeszkadzają w cieszeniu się rozgrywką, a przede wszystkim psują iluzję świata gry, tak świetnie malowaną przez spektakularną oprawę audiowizualną czy interesująco prowadzoną narrację. Ale dla mnie to i tak produkt szyty na miarę. Nie za długa, stylistycznie łącząca poniekąd świat Arcanum i Assassin's Creed, pozwalająca i sobie postrzelać, czując ogromną satysfakcję z pozbawiania oponentów głów i śmiertelnie dużej liczby tkanek, i nacieszyć brytyjskim klimatem. Proponuję zatem, byście najpierw pomyśleli, czy jest to po prostu rodzaj gry, który Was interesuje i wówczas pomyśleli nad zakupem. Ja się generalnie nie zawiodłem, choć uczciwie oczywiście muszę przyznać, że gra ma swoje niedociągnięcia, ma ubytki, ale generalnie myślę, że będę ją wspominał całkiem miło. Dziękuję Wam za uwagę, do zobaczenia. Na moim drugim kanale znajdziecie rozpakowanie tej oto edycji kolekcjonerskiej Blackwater Edition. Jeśli jesteście ciekawi zawartości tego zestawu, to zapraszam.